Cześć kochani, <laughs> dzisiaj przychodzę z krótkim filmikiem do Was na temat mądrości naszego ciała. Całe życie uczy się nas, programuje się nas, abyśmy nie słuchali swojego ciała, abyśmy decyzje podejmowali z umysłu, nie z ciała, nie z czucia. Przez wielu z nas, większość z nas, przez wiele lat swojego życia uczy się różnych mechanizmów, które sprawiają, że odcinamy się od mądrości naszego ciała, od naszego czucia, od naszego instynktu, od naszej intuicji, które tak naprawdę są najlepszym wsparciem dla nas, żebyśmy żyli w zgodzie ze sobą. Nasza natura, nasze ciało to jest nasza mądrość, to jest nasza dom naszej duszy, to jest ta przestrzeń, ten obszar naszego życia, któremu powinniśmy dać należyte miejsce, uwagę, miłość. Nasze ciało potrzebuje naszego wsparcia, żebyśmy wysłuchali tego, co w danym momencie ma nam do powiedzenia i żebyśmy, co ważne, tych wglądów, które płyną z naszego ciała, z mądrości naszego ciała, jeżeli dajemy mu przestrzeń, jeżeli wsłuchujemy się, jeżeli jesteśmy uważni na to, co się w tym ciele dzieje, w naszym ukochanym, cudownym, wspaniałym ciele, jeżeli pozwolimy sobie na to, jest to proces. Ten proces trwa nierzadko wiele tygodni, miesięcy czy nawet lat, żeby wrócić do swojego ciała, żeby wrócić do kontaktu ze swoim wnętrzem, ze swoją intuicją, ze swoim instynktem. Więc jest to zazwyczaj długi proces, ale dlaczego warto? Warto dlatego, że małymi krokami wtedy uczymy się żyć w coraz większym połączeniu, takim, wiecie, alignment, w spójności z tym, kim jesteśmy naprawdę, z kim jesteśmy w głębi serca, w głębi duszy. Jednym z narzędzi, które w tym pomagają, jest między innymi Human Design. Ja również z tego narzędzia korzystam. Jeżeli chcecie również wziąć udział w moich warsztatach, a także macie ochotę na indywidualną konsultację, gdzie dowiecie się dokładnie różnych specyficznych informacji, które Wam pomogą połączyć się jeszcze bardziej ze swoją prawdziwą naturą, ze swoim wnętrzem, ze swoją duszą, ze swoim sercem, ze swoim też ciałem, to z całego serducha Was zapraszam. Natomiast to, co chciałam jeszcze dzisiaj powiedzieć, że To nie jest takie stricte takie łatwe, że zaczynamy słyszeć już naszą intuicję, zaczynamy podążać coraz bardziej za naszym instynktem, za naszym wnętrzem i za naszym ciałem, ale bardzo często dzieje się tak, że jednak umysł <laughs> gra dużą, dużą rolę i próbuje grać pierwsze skrzypce. Tutaj jest ogromna nasza taka właśnie praca ze świadomością, z uważnością na to, co się zadziewa, jakie pojawiają się myśli, jakie wracają jakieś pewne schematy, blokady itd., itd. I dzisiaj chciałam powiedzieć o takim przykładzie sytuacji, która być może też dotyczy Was, bo dotyczy to wielu ludzi i może być to trudna potencjalnie dla umysłu sytuacja, czyli Wasz instynkt, Wasza intuicja, Wasze ciało podpowiadają Wam na przykład, że określone miejsce albo określona osoba, albo określone zajęcie, określona praca, albo określony sposób odżywiania się. Więc to może być cała masa różnych rzeczy, różnych aspektów naszego życia. Ale wasz instynkt, wasza intuicja, wasze ciało, wasza dusza poprzez ciało, poprzez odczucie z ciała podpowiada wam, że to nie jest dla mnie dobre. Dostajecie sygnały, dostajecie sygnały, zaczynacie się bo zobaczcie, to chodzi o to, czym my się odżywiamy. I my odżywiamy się nie tylko pożywieniem, oczywiście pożywienie również, ale my odżywiamy się. Kontakt z drugą osobą to jest odżywianie, karmienie siebie lub wręcz przeciwnie, tak? Karmienie siebie takie pozytywne, czyli okej, wiem, co mi służy, wiem na przykład, jakiego rodzaju jedzenie mi służy, mogę to rozpoznać po tym, że jedząc, czy to w określonych okolicznościach, czy w określonym miejscu, czy określone pożywienie, to już w zależności od konkretnej osoby, bo to jest wiele aspektów, które też mają wpływ na to, czy my prawidłowo będziemy trawić, czy nie. Też to jest temat rzeka i bardzo fascynujący dla mnie i uczę się tego tematu. Cały czas <laughs> eksperymentuję z tym również w swoim własnym życiu. Natomiast to jest jeden aspekt, czym się żywisz i jak to na Ciebie wpływa i możesz to w jakiś sposób zaobserwować, tak? Jak się czujesz w dany sposób żywienia. Co jest dla Ciebie dobre, a co nie, bo każdy z nas jest inny. I jakieś ogólne zasady, jakieś ogólne normy, jakieś ogólne wskazówki, tak naprawdę, jak wejdziemy głębiej, okazuje się, że są do niczego. To jest też ciekawe, tak? Bo Wiecie, są ogólne, tak? Dietetycy w jakimś nurcie będą mówić tylko to, tak, w taki sposób się odżywiaj, to, tamto i owamto. A okazuje się, że jak wejdziemy głębiej, to każdy z nas jest naprawdę indywidualnością i nie ma zasad, nie ma dobrej zasady dla wszystkich. Ja kiedyś tak też myślałam. Dzisiaj widzę, że to tak nie działa. Są pewne jakieś ogólne wskazania, które być może większość ludzi będzie miało z tego benefity, ale tu trzeba bardzo z dużą uważnością wejść w ten swój własny eksperyment i uczyć się siebie po prostu. I nie ma tu drogi na skróty. To jest wyzwanie dla każdego z nas z osobna. Ale o czym chciałam mówić dzisiaj? Chciałam mówić więcej jeszcze na temat tego właśnie, że my trawimy bądź nie, nas żywi, odżywia, karmi, wewnętrznie po prostu rozpala, bądź nie. Nie tylko żywienie, ale kontakt z konkretnymi osobami. Zwracajmy na to uwagę. Miejsca, w których przebywamy, czy my się tam czujemy dobrze. Praca, którą wykonujemy, ona może nas karmić, ona może nas uskrzydlać, sprawiać, że nam się chce, że po prostu jesteśmy szczęśliwi, spełnieni, spokojni, radośni itd., itd. A może być wręcz odwrotnie, że ta praca, którą wykonujemy, i w moim przypadku, zanim założyłam swój pasjo biznes już prawie 4 lata temu, to wszystkie prace, do których trafiałam, one mnie nie karmiły, bo nie były w spójności z moją naturą. I to jest tak ważne, rozpoznać to. I dla mnie nie było to problemem rozpoznać, bo po prostu były tony złości, frustracji i złego samopoczucia na każdym możliwym polu, więc ja wiedziałam, że po prostu praca na etacie nie jest dla mnie, ale jednak po prostu potrzebowałam też czasu, żeby się właśnie przebudzić, żeby zebrać się w sobie i uzyskać tą jasność i takie poczucie dość, takie poczucie gotowości, stawię się do siebie, zacznę robić coś, co może mnie nakarmić. Oczywiście nie miałam pewności, czy to się uda, czy będę faktycznie, jak to będzie, tak? Ale dałam sobie szansę i bardzo jestem sobie za to wdzięczna i uważam, że z różnymi aspektami naszego życia jest podobnie, czyli również warto rozpoznawać, czy osoby, z którymi my spędzamy czas, czy naprawdę my chcemy spędzać z tymi osobami czas, czy na pewno chcemy spędzać z nimi tyle czasu, czy faktycznie po takim kontakcie z daną osobą czujemy się uskrzydleni, czujemy się po prostu dobrze, lekko, czy czujemy się jak po zjedzeniu czegoś, co nam nie służy, tak? To jest metafora, przeczytałam gdzieś właśnie ostatnio taką metaforę, dziewczyny, która pisała w ten sposób, że to, co Ty wynosisz i wnosisz również do jakiejś konkretnej relacji, to jest właśnie tak jak z jedzeniem, czyli nie każdemu każdy pokarm będzie służył. Nie każdemu. Ja na przykład totalnie nie rezonuję z mięsem. Ktoś inny będzie się po mięsie czuł bardzo dobrze, tak? Więc to są różnice między nami. Więc to nie oznacza, że jeżeli Ty nie rezonujesz z daną osobą, po prostu relacja z nią, kontakt z nią Cię nie karmi, to nie znaczy, że ta osoba jest zła, że coś jest z nią nie tak. Piękną metaforę też wczoraj usłyszałam, jeżeli oglądasz, to Cię pozdrawiam, Madziu, na temat truskawek, <laughs> że przecież truskawka jest taka soczysta, jest taka piękna, jest taka w ogóle wow dla wielu ludzi. I po prostu ktoś kocha truskawki, tak? Ja na przykład lubię truskawki. Może kocham, to za dużo powiedziane, ja kocham czereśnie. Ale okej, lubię truskawki i kocham czereśnie. Natomiast w ogóle nie przepadam za porzeczkami, tak? Dla kogoś innego ta piękna, soczysta truskawka będzie w ogóle nieatrakcyjna. Mój mąż na przykład nie lubi truskawek. I czy to sprawia, że ta truskawka jest gorsza lub lepsza niż czereśnia, albo gorsza lub lepsza niż porzeczka? Nie! I tak samo jest z ludźmi. Po prostu Ty masz prawo i my o tym często zapominamy i my sobie często na to nie pozwalamy i nasz umysł nas tutaj blokuje, nasze przekonania, nasze schematy, to takie wiecie, trzeba być poprawnym politycznie, trzeba być w cudzysłowie dobrym, bo co to znaczy być dobrym? Czyli trzeba kochać wszystkich, trzeba wszystkich lubić, trzeba przepadać za wszystkim. Nie, nie zmuszasz się, jeżeli nie smakują Ci truskawki, nie zmuszasz się, żeby jeść truskawki. To dlaczego, słuchajcie, i zadaję to pytanie nie tylko Wam, ale też sobie, dlaczego wielokrotnie, jeżeli nie lubisz, po prostu nie o to chodzi, że obdarzasz kogoś negatywnymi emocjami, negatywnym, że nie wiem, jakby gdzieś tam oceniasz tą osobę negatywnie. Nie, tylko po prostu kontakt z daną osobą nie karmi cię. Nie czujesz się potem uskrzydlony, uwznieślony, dobrze, radośnie, spokojnie, cokolwiek jeszcze. Tylko po prostu czujesz się źle, bo nie jesteś w stanie strawić. Ja się czuję źle na przykład, jeżeli zjadam jakiś produkt, który jest dla mnie ciężki, nie wiem, coś bardzo tłustego, nie będzie to dla mnie dobre, tak? Zjadłabym kawał mięsa? Nie, nie będę się czuła potem dobrze. Wiem, to jest sprawdzona informacja, wiem to. To dlaczego jako ludzie często nie uczymy się, ale właśnie możemy zacząć to robić w każdym momencie i to jest fajne.
Właśnie w kontekście tych relacji, jeżeli kontakt z kimś nie karmi nas, czy czujemy się wręcz ciężko, nasze ciało nam pokazuje, to jest ta nasza mądrość ciała, to jest nasza mądrość duszy poprzez ciało. Ta osoba nie jest dla Ciebie, chociaż w tu i teraz może się to oczywiście zmienić, gusta się zmieniają, kiedyś nie lubiłam oliwek, dzisiaj lubię oliwki, więc nie powiedziane, że to nie ewoluuje, nie zmieni się, ale jeżeli na tu i teraz kontakt z daną osobą nie karmi Cię, to może ogranicz, jeżeli nie chcesz w pełni rezygnować z różnych powodów, bo może to jest ktoś gdzieś, może z rodziny, może gdzieś z bliskiego otoczenia, nie jesteś w stanie w pełni zrezygnować z kontaktu z daną osobą, ale nie zmuszaj się, żeby podtrzymywać tą relację w sposób, żeby ona była jakaś bardzo intensywna, jeżeli to nie jest dla Ciebie odpowiednia interakcja, bo po prostu Cię nie karmi. I to jest okej. I znowu no guilt, tak? Czyli żadnej winy. Nie obwiniajmy, bo to jest dopiero robienie tak naprawdę historii, opowiadanie wokół tego. My w ten sposób, nasz umysł w ten sposób, on chce sobie wszystko potwierdzić, tak? On po prostu, to nie jest, mądrość jest w naszym ciele, mądrość jest w naszym sercu, to jest nasza mądrość. A te historie wszystkie umysłu, to po prostu jest never ending story, tak? Niekończąca się opowieść. Czyli jeżeli Ty po prostu nie rezonujesz z truskawką, to nie rezonujesz z truskawką. Finish, finito, koniec historii. I po co my, słuchajcie, po co my wielokrotnie wchodzimy w to? Po co my w to wchodzimy? <laughs> O, taka jest historia, przygoda, cudowne nasze życie, ale zobaczcie, niepotrzebnie czasami wchodzimy w ten umysłowy nieraz bełkot, brzydko powiem, ale tak, czyli nie lubisz truskawki i nie lubisz truskawki i okej, to nie znaczy, że nienawidzisz tej truskawki, to nie znaczy, że ta truskawka jest zła, nic na ten temat, nie, po prostu ty nie lubisz truskawki i to jest w porządku. I tak samo ktoś może nie lubić ciebie. Tak samo ty możesz zwyczajnie nie rezonować z kimś i to jest okej. To jest, słuchajcie, totalnie okej. I mówię, nie trzeba wokół tego budować jakiejś historii, nie trzeba myśleć, o Boże, to coś, skoro ta osoba mnie nie lubi, to coś ze mną jest nie tak. Albo skoro ja nie lubię, zwyczajnie nie przepadam za towarzystwem tej osoby, to muszę się teraz doszukać, co z nią jest nie tak. Nie! Ta osoba jest wspaniała i ty jesteś wspaniała i ja jestem wspaniała i każdy z nas jest cudowny, tak samo jak truskawka, czereśnia, porzeczka, każda z nich jest cudowna na swój sposób, ale tak już jest, że z pewnymi rzeczami, z pewnymi miejscami, z pewnymi aspektami, z pewnymi ludźmi, z pewnymi zajęciami będziemy rezonować, a z innymi nie. I to też oczywiście może się zmieniać w naszym życiu, więc Mam nadzieję, że ten filmik będzie pomocny, że może w jakiś sposób będzie dla Was uwalniający też. Taka jest moja intencja, żeby on po prostu niósł taką poszerzenie tej perspektywy, że to, że coś z nami nie rezonuje na dany moment, nie szkodzi, nie oznacza to nic złego ani na temat nas, ani na temat tej osoby. Po prostu ważne jest to, żebyśmy podążali właśnie za naszym instynktem, za naszą intuicją. Jeżeli ktoś nam mówi, nie, to tak trzeba, to tylko ta droga, tylko to możesz jeść. Nie, słuchaj siebie, ty wiesz najlepiej, co jest dla ciebie dobre. Albo przecież masz super pracę, a ty czujesz, o Boże, nienawidzę tej pracy. To nie tkwi tam, odejdź z tej pracy, poszukaj innej, stwórz coś swojego być może, zacznij po prostu otwierać się na możliwości, że jest takie miejsce, jest taka przestrzeń, gdzie ty się odnajdziesz i gdzie będziesz po prostu rozkwitać w pełni, gdzie będziesz się czuć, jakbyś codziennie po prostu na obiad miała te swoje ulubione owoce, tak jak ja teraz po prostu prowadząc swój pasję biznes, czuję się, jakbym codziennie mogła jeść tą garść czereśni, które uwielbiam, tak? I tak samo z relacjami z ludźmi. Tu ci nie gra, szukaj, otwieraj się, spotykaj takie osoby, z którymi poczujesz, wow, to jest właśnie moja czereśnia, czy to jest moja truskawka. Z tą osobą to ja po prostu czuję się dobrze, czuję się fajnie i chcę spędzać z nią więcej czasu. A tu odpuszczam, tu się wycofuję i mamy do tego prawo i każdy z nas ma do tego prawo i to jest, tak jak mówię, no guilt, no offense, bez żadnej, wiecie, winy, oskarżania. Nie, po prostu. Słuchajmy, podążajmy. Czasami nie opowiadajmy sobie tyle mentalnych historii, bo one czasami nas po prostu osłabiają i nic wielkiego nie wnoszą do naszego życia. Zachęcam Was do tej perspektywy i do komentowania. Jeżeli macie jakieś swoje wglądy, jakieś swoje przemyślenia po obejrzeniu tego filmiku, będzie mi bardzo miło. Pamiętajcie również, że to, czym się karmimy poprzez oglądanie, poprzez słuchanie, to również jest bardzo istotne i to też jest energia. Czyli jeżeli spędzasz ze mną teraz tą chwilę czasu i czujesz, że Ciebie w jakiś sposób to karmi, wzmacnia, to ja się bardzo cieszę, bardzo Ci za to dziękuję. Jeżeli nie czujesz rezonansu, to po prostu wyłącz i nie oglądaj, tak? A jeżeli czujesz, że jest fajnie, to bardzo Ci dziękuję za to, że jesteś. Będę wdzięczna za komentarze, udostępnianie i do zobaczenia następnym razem. Buziaki. <laughs>